No hej, z tej strony onlinex i dzisiaj pokażę wam, jak zaktualizować wasz serwer TeamSpeak na V P S czy tam maszynie dedykowanej, obojętnie. Yy, tak, wchodzimy na początek na stronę TeamSpeaka. Nie wiem, czemu otworzyłem kartę prywatną, <laughs> przyzwyczajenie. TeamSpeak kropka com. Yy, ściągamy nasz najnowszy serwer. Akurat ja ściągam pod Linuxa. Tutaj zaraz się ściągnie. Ja nie będę ściągał, bo mam już to wypakowane, ściągnięte. Jak widać, są tu najnowsze pliki. I teraz co robimy? Na początek wchodzimy na naszego, na nasz WinSCP albo jakiś inny klient F T P. Logujemy się. Mamy tu nasz serwer na V P S-ie. Wyłączamy go na początek, na czas yy, aktualizacji. Czyli jak już mamy wyłączony, kopiujemy sobie przede wszystkim ten folder na pulpit do innego folderu na V P S-ie, żeby mieć kopię zapasową. Yy, gdy już to mamy zrobione, teraz sobie to rozszerzę tutaj na tym, w tym oknie. Yy, mamy o, yy, mamy teraz, tu są pliki na V P S-ie, tu są pliki nowe. Zaznaczamy wszystko, dajemy potem kopiuj, yy, zescal pliki i to wszystko. Potem odpalamy normalnie V P S, nie V P S-a, tylko TeamSpeaka, tak jak zwykle. I to jest w sumie gotowe. Przynajmniej ja tak robię i jak na razie działa mi TeamSpeak, nie wyłącza się, odpala się. No i to wszystko. Jakby nie działało, no to ważne, żebyście zrobili sobie backupa. Gdzieś tam właśnie, tak jak mówiłem, skopiować pliki i potem wgrać poprzednie. Um, jeden z najważniejszych plików to jest T S trzy serwer chyba S Q Lite D B. Tam są wszystkie informacje na temat grup, permisji, kanałów, yy, serwerów, chyba. Chyba ten. Zaraz sprawdzę jeszcze. Tak, to jest ten, to jest ten plik. No i w sumie to wszystko. Z tej strony był onlinex i łapka w górę, bo lubię żebrać łapki w górę. I no, no i łapka w górę. Na razie.